Dzisiejszy dzień był wymagający. Spędziłem 8 godzin w pracy, no w sumie nie za wiele, chociaż jest sobota, więc można by powiedzieć, że trochę jednak tak. Zwłaszcza, że żadnej przerwy nie było, no i tempo dość intensywne, bo starałem się skończyć jak najszybciej się da. Znaczy, no jak najszybciej oczywiście ja mogę, no bo może ktoś by był w stanie szybciej, nie wiem. Nie próbowałem, nie sprawdziłem, więc zgaduję, że tempo było dobre. <clears throat> Zrobiłem wszystko to, co zamierzałem. Zeszło mi no co prawda trochę dłużej, bo zakładałem, że może do pierwszej się uda, no ale pojechałem tak, żeby zacząć koło ósmej. Mniej więcej. Może gdzieś za 10, za 15 ósma, no nie jestem pewien. Tak czy inaczej, ale przygrzewało dzisiaj dość mocno, więc przypaliło mnie trochę, także za chwilę trzeba będzie zaaplikować sobie jogurt naturalny na plecy właśnie, żeby troszkę im ulżyć. A jak wracałem, to kurde, no ciekawa sytuacja, no fuksło mi się, w sensie miałem sporo szczęścia, bo sygnalizowałem właśnie, że skręcam na posesję, na której właśnie mieszkamy. Zwolniłem odpowiednio, no i sygnalizator też odpowiednio wcześniej był włączony, no ale jacyś młodzi ludzie postanowili już wcześniej mnie wyprzedzać, bo musieli szybko jechać, ewidentnie. I tak kurde, w ostatniej chwili właśnie zauważyłem w lusterku, że coś mi nadjeżdża, więc zdołałem odbić kierownicę w drugą stronę. No oni też jakoś tak łukiem mnie objechali, więc no masakra, masakra, bo no mało brakowało i nie ze swojej winy byłbym uczestnikiem wypadku, w którym bym mocno ucierpiał i no i nie fajnie by było. Takie zakończenie dnia byłoby nieprzyjemne. Także zjechałem, oni się zatrzymali zaraz za mną, wysiedli, no nie wiedziałem do końca, znaczy jeden wysiadł i podszedł, nie wiedziałem do końca, co będzie chciał tam powiedzieć. On zapytał, czy wszystko ok i czy nic się nie stało samochodowi, no i przyznał, że no widział, że sygnalizuje, ale już nie był w stanie po prostu wyhamować. Ale powiedziałem mu, że wszystko ok, no i pojechał sobie dalej. A ja z wrażenia, no to aż wysiadając, kopnąłem sobie lekko nogą no dość mocno nogą w drzwi, bo taki byłem trochę zamroczony, że po całym tym zdarzeniu, no, bardzo fajnie, że nic się nie stało naprawdę, bo to kurde, no nie fajnie by było. Także później jeszcze trochę popracowałem sobie z zabytkami, z wykopalisk. Poćwiczyłem, teraz zjadłem fajną sałatkę owocową z jogurtem naturalnym, którego końcówkę zostawiłem, żeby właśnie nałożyć sobie za chwilę na plecy.